Cześć, jestem Klaudia Tekanono i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. W tabeli podano, jaką część powierzchni USA stanowi 5 największych stanów. Ustal kolejność tych stanów od największego do najmniejszego. I analiza. Tutaj mamy, nazwijmy je dziwnymi ułamkami, na pewno mają rozwinięcie dziesiętne, okresowe albo nieskończone. Tutaj mamy oczywiście ładne rozwinięcie dziesiętne, skończone. Jest to po prostu 7 setnych. Nie ma co kombinować. I teraz tak, my jesteśmy w stanie sobie porównać ułamki, które mają te same liczniki. I tutaj przypominam Wam po raz kolejny ten sposób z pizzą. Wyobrażamy sobie dwie pizze i jedną kroimy w myślach na dwie części, drugą na cztery części. Z każdej pizzy zabieramy po jednym kawałku. I większy kawałek będziemy mieć oczywiście z tej pizzy, którą mamy podzielone na dwa kawałki. I teraz jak patrzymy sobie na ten przykład w sposób matematyczny, to więcej jest tam, gdzie mianownik jest mniejszy. To znaczy, że to jest najwięcej, a to jest najmniej i możemy sobie zapisać 1 31, następnie będzie 1 26 i 1 23. Ok. Co my tutaj musimy wiedzieć? Musimy przede wszystkim wiedzieć, ile to jest 1 31 w rozwinięciu dziesiętnym, żeby jakoś to z tym połapać. No to zaczynamy. 1 dzielimy na 31. Oczywiście w jedynce 31 mieści nam się 0 razy. Dopisujemy 0. W dziesiątce 31 mieści nam się 0 razy. Dopisujemy 0. I mamy tutaj 100 dzielone na 31 i to jest 3. Ok. Czyli tutaj mamy jeszcze mniej niż to. No to jedziemy dalej. To teraz spróbujemy sobie zrobić może 1,23. Będzie bardzo podobnie, bo mamy 0, nie mieści się, 0 i dopiero tutaj. W stówce 23 mieści nam się 4 razy. Zatem tu jest 0,03, 0,04 i potem będziemy mieć Teksas. Chyba jeszcze musimy zrobić to. 11 dzielone na 63 Już na pewno Wam to mówię. Nie mieści nam się ani razu, przecinek 0 i w 110 63 mieści nam się raz. Czyli to jest oczywiście największa. I my mamy ustal kolejność tych od największego do najmniejszego. Największa jest Alaska, następnie Teksas i tutaj odwrotnie, bo to jest najmniejsze. 1,23 to jest Kalifornia, 1,26 Montana i ostatnim Nowy Meksyk. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.